Festiwal kabaretu jest robiony po to, żeby było w Polsce jedno wielkie święto kabaretu, ale święto przez takie duże si. Święto kabaretu to nie jest tylko, że nie polega tylko na tym, że publiczność siedzi, bawi się, tak kabarety występują, ale też uważam, że artyści kabaretowi muszą mieć jakieś swoje święto, muszą wystąpić w jakiejś fajnej scenografii, w fajnym koncercie gdzieś i staramy się, że i to jest, chyba kładziemy największy nacisk na to, jak to ma wyglądać na scenie, a tuż po tym kładziemy nacisk na to, jak to ma wyglądać w kuluarach.
Ludzie z Zielonej Góry mają naprawdę zryte berety, po prostu to, co oni na tym festiwalu tutaj odpieprzają, to jest w ogóle jakiś kosmos. Oni nas tu karmią, oni nas się nami opiekują, oni nas tu lubią, nie traktują nas, nie poniżają jak na innych festiwalach, to jest jakoś inaczej. To jest dziwnie, my nie przywykliśmy do takiego traktowania w ogóle. Ja się tu czuję źle, ja się tu czuję naprawdę źle, nie traktują mnie jak śmieci, ja lubię być traktowany jak śmieć, Jezus Maria, <laughs> będę tego żałował, że to powiedziałem.
Znaczy, że poniżałem Alana, że ja próbowałem zrobić wszystko w swojej mocy, żeby mu tutaj umilić pobyt. Poniżałem go w różne sposoby. Starałem się na przykład wmówić mu, że jest ludzkim takim pomiotem. No i przy okazji, że fajny jest też, że super, że jest pomiotem, ale że świetny, że w ogóle to, że jest pomiotem, to w ogóle prawie, że nie widać, że tak naprawdę tak jest ekstra, że to przebija to, że jest pomiotem. No, ale sobie poszedł.
Poza tym w Zielonej Górze jest zimno, jest biało, jest bardzo ciekawie i wczoraj na scenie...
A wszystko to wina rządu i Tuska.
Anegdotka taka, że <laughs> wczoraj po wszystkim, już po całym koncercie, poszliśmy do klubu Gęba, no i tak piliśmy, piliśmy i później strasznie się kręciło w głowie.
W dobie spychania na bok osób uzależnionych od różnych używek, również od fajek, ten festiwal to jest jedyny festiwal w kraju, podczas którego jest zorganizowana palarnia, co mnie bardzo cieszy, idę sobie zajarać, a tymczasem Wronka, proszę Wronka.
Widzę, nie, nie, nie. Słyszę, że Kaśka kłamie, to wyszłam sprostować. To jest okropnie beznadziejnie, nienawidzę tego miejsca.
I śmierdzi fajkami.
O Jezu, jak śmierdzi fajkami, no. Widzenia?
Pracuję od pierwszego festiwalu. Znaczy ta praca to tak różnie bywa z tą pracą, nie? Wiecie, najczęściej to chodzi o to, żeby tak przemykać kątami, żeby tak wszyscy myśleli, że ja pracuję, nie? A ja sobie tak chodzę i tam sobie różne rzeczy robię, nie? No trochę się tam napiję wody, herbatę, wypiję kawę, bo jak ktoś pije kawę, to wtedy widać, że pracuje, nie? Jak dużo kawy pije, znaczy, że jest niewyspany, bo pracuje. A festiwal jest świetny, po prostu jest tak fajnie na festiwalu, że nigdy nie mogę wyjechać, jak jest festiwal w Zielonej Górze i nigdy nie wyjeżdżam. I nawet rzadko bywam w domu. Tyle jest pracy. Prawda?
Tak.
No.
Tak, co roku jestem babą do prasowania, jedną z dwóch. Pozdrawiam Dagunię, moją kochaną, która dzisiaj pracuje i prasuje, przede wszystkim prasuje i przede wszystkim dlatego, że ja dzisiaj biorę udział w konkursie Eurowizji. Słuchajcie, festiwal jest super, anegdotek nie znam, ale możecie u nas zostawiać swoje torby, płaszcze. Troszeczkę rzeczy giną, troszeczkę się znajdują gdzie indziej, w innym miejscu, ale naprawdę jest sympatycznie.
Dzień dobry, Michał Gawliński z kabaretu neo-nówka. Co można powiedzieć na temat festiwalu kabaretowego, który się tutaj właśnie odbywa, Paka? No jest to niesamowity festiwal, co roku taki sam, wszystko jest tutaj niesamowite. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że tutaj jestem na festiwalu, ale Paka to już od lat słynie z tego, że tutaj wszystko się dzieje, co tu się nie dzieje, tutaj przyjeżdżają kabarety, one są zawsze wesołe, śmiesznie i inne też przyjeżdżają. Są tutaj dziewczyny, nie, żartowałem. Co mogę jeszcze powiedzieć? Pan nie widzi, że tu się nagrywa? No, cały festiwal
Jako jedyni w Polsce chyba organizujemy festiwal z uczelnią, która od wielu lat daje nam Klub Gęba. Klub Gęba, Uniwersytet Zielonogórski daje nam, udostępnia nam Klub Gęba i tam dzieją się najciekawsze rzeczy festiwalowe, oczywiście dla mnie, jako dla artysty, czy jednocześnie organizatora. I wszyscy, którzy przyjeżdżają na festiwal, chcą tam przyjechać, bo Gęba jest jedyna na świecie.
Tutaj obok mnie jest toaleta męska. I właśnie wchodząc w czwartek do tej toalety, nie mogłem sobie przypomnieć, kto się kiedyś w niej zatrzasnął przed występem. A przed chwilą, wchodząc tutaj właśnie do garderoby, spotkałem kolegę z kabaretu Czesuaf, który powiedział mi: słuchaj, ty pamiętasz, jak ja się na drugim festiwalu zatrzasnąłem w tej toalecie? Także Zatrzasnął się, później wzywaliśmy tutaj takiego pana od fachowca, który zna się na zamkach, na zaczaśniętych zamkach również. I tutaj była cała akcja właśnie, żeby go wypuścić, żeby zdążył wystąpić.
Chciałbym opowiedzieć taką anegdotę związaną z Zieloną Górą. To co prawda nie jest związana z tegorocznym festiwalem, tylko z festiwalem drugim, czyli 4 lata temu. My tutaj występowaliśmy i właśnie w tym kibelku zatrzasnąłem się na 20 minut przed naszym występem. Ponieważ nikt mi nie powiedział, że ten zamek się owszem zamyka, ale się nie otwiera. No i musieli przyjść panowie, którzy tutaj brzeszczotami odcinali zawiasy i tak na 5 minut przed wyjściem na scenę mnie wypuścili. Myślałem, że ktoś będzie mnie dublował, ale dałem radę. Wszystko, co miałem załatwić, załatwiłem i wypuszczono mnie.
Teraz właśnie występuje Kacper Ruciński na scenie, potem będzie występowała neo-nówka z żarówkami, a potem będzie koncert eurowizyjny, którym ja się zajmuję. I jestem strasznie spięty tym, bo mam wrażenie, że o czymś bardzo ważnym zapomniałem. I nie wiem, co to jest właśnie.
Kojarzycie taką akcję? Jest taka akcja biciejestgłupie.pl. W ogóle teraz jest trend, akcje są trendy, są w modzie, teraz pełno jest, jak grzyby po deszczu. Każda akcja ma swój portal, ma swoją stronę internetową. Jest biciejestgłupie.pl, rozumwysiada.pl, nietrzepiedywanów.pl i tak dalej, i tak dalej. Skumajcie bezsensowność tych akcji. Pierwszy lepszy przykład, biciejestgłupie.pl. Powiedzcie mi, który rodzic naparzający swoje dziecko wejdzie na tą stronę? Jedyne, co moim zdaniem może zrobić, to powiedzieć do żony: Krystyna, ostatnio głośno się mówi o biciu dzieci. Musimy być ostrożni.
Bardzo, bardzo fajnie jest na festiwalu, chociaż ja w sumie niewiele wiem o tym. Niewiele się dzieje wokół mnie. Znaczy, ja niewiele odbieram wokół mnie, bo ja na przykład idę na imprezę wieczorem, zaczynam pić drinki, które robią barmani. Barmani robią zarąbiste drinki. Potem coś się kończy, coś się urywa i budzę się o 15 i każą mi przyjść, zagrać. Wiadomo, po to tu przyjechałem, ale z drugiej strony jakby ten występy nie mogły być trochę później. Są dosyć wcześnie, bo 18 to co, człowiek zje śniadanie i musi od razu lecieć na złamanie karku w ogóle po ciemku, bez reflektora.
Gdy kończy się już impreza w gębie, to znaczy kiedy kończą się długie rozmowy o sztuce oczywiście, część rozmówców jest już bardzo, bardzo zmęczonych, ponieważ wyczerpali wszystkie argumenty i śpią na stołach, tudzież na krzesłach, w różnych takich dziwnych pozycjach, to wtedy Władek Sikora, który czuwa nad tym, żeby ta dyskusja przebiegała sprawnie i właśnie z dużą Liczbą argumentów. Chodzi i tym, którzy usnęli, maluje różne rzeczy na twarzy takim flamastrem. I wczoraj, tak, może być, dziękuję bardzo. Właśnie Tomek Łupak załatwił mi super koszulę do dzisiejszego konkursu Eurowizji, dziękuję mu bardzo. I polega to na tym właśnie, że jak ktoś uśnie, to za karę zostaje wymalowany flamastrem takim zmywalnym oczywiście, ale on schodzi tak po kilku latach dopiero i trzeba ostro benzyną szorować, także jest spoko. Wczoraj Andy z kabaretu Adin został właśnie pomalowany, miał na czole napisane Alf, tutaj takie piękne miał kocie rzęsy, także było bardzo sympatycznie, bardzo fajnie.
W tym roku mamy taką anegdotkę, że wczoraj bardzo nam się w ogóle festiwal podoba. Festiwal w Zielonej Górze jest naprawdę genialny. No i wczoraj bardzo nam się podobało w czasie imprezy Gladiatorzy Sceny. Zostaliśmy ukarani po naszym sketchu i mieliśmy przymusową kąpiel w kisielu. Podejrzewam, że to był najbardziej gejowski widok w czasie tego festiwalu, aczkolwiek mi i mojemu koledze z zespołu Wojtkowi bardzo się podobało.
Kabaretowi łowcy.b, może ktoś już to opowiadał, ale kabaretowi łowcy.b bodajże 2 lata temu została przygotowana taka niespodzianka, że rano o godzinie bodajże 10 czy 9 pod ich oknami hotelu orkiestra Denta zaśpiewała piosenkę Idę sobie ulicą z moją dziewczyną dziewicą. Oczywiście idę sobie ulicą z całą orkiestrą i chłopaki po prostu budzili się, nie wiedzieli, co się dzieje. Podchodzili do okien, patrzą, a tam cała orkiestra stała i śpiewała im to, także to było świetne.
Trochę mi żal, że w tym roku nie było tych takich akcji przygotowanych dla nas. Najczęściej nasze pokoje w hotelach były już jakąś niespodzianką. Przyjeżdżaliśmy i na przykład pamiętam jednego roku miałam cały pokój zrobiony jak burdel mama. Wszystko w koafiurach, w pierzach, w koralach. W łazience miałam, pod poduszką miałam strój sadomaso, pejcze, łazienkę miałam wystrojoną też, no, po prostu suknia w łazience, nie mogłam się normalnie umyć. I worek ziemniaków, to było <laughs> bardzo fajne, że do tego miałam worek ziemniaków. No fajnie było, no to troszkę szkoda, że tego nie było, no ale... A i zaskoczona jestem w tym roku, że patison jest złoty. Wprawdzie troszeczkę srebrny jest ładniejszy tak wizualnie, ale złoty, no nie, taka wartość. Takiej.
I jeszcze jedno było ciekawe, jak na takim podnośniku dźwigowym do bodajże chyba Tomka Majera z kabaretu Hrabi, jego żony, zapukał ktoś, nie wiem, czy to był kelner, czy zapukał z tacą i zapytał, czy kawa, czy herbata przez okno. Oni mieszkali na drugim piętrze hotelu, więc to takie właśnie między innymi niespodzianki.
Znaczy ja osobiście może nie byłem beneficjentem jakiejś fajnej historii, ale strasznie mi się podobała historia, jak na pierwszym festiwalu <laughs> były różne niespodzianki dla wszystkich gości i przyjechał Stachu tym Już był zaskoczony, bo cała ekipa wyszła po niego na dworzec, tam go witali w taksówce. Był jakiś numer z taksówką, ale mniejsza z tym, ale najpiękniejszy numer, który mi się bardzo podobał, kiedy już wszedł do swojego pokoju hotelowego, kiedy już zamknął drzwi, kiedy już był absolutnie przekonany o tym, że to już faktycznie koniec tych wszystkich niespodzianek, ściągnął płaszcz, tam odstawił walizkę i chciał wejść do toalety. Zaczyna otwierać drzwi, nagle słyszy: zajęte kurwa. Zaglądnął, a tam siedział Gogo przebrany za Lorda Vadera.
Dzisiaj najdziwniejsza rzecz, wczoraj zdarzyła się najdziwniejsza rzecz, ponieważ przypadkiem uszkodziłem do krwi Władka Sikorę, rzucając go tortem. Znaczy, myślałem, że rzucam tortem, ale okazało się, że rzuciłem go tortem i talerzem i ma właśnie w okolicach tych, gdzie ja mam plaster, ma taką ranę i to naprawdę krwi było sporo. Na szczęście publiczność tego nie widziała, ale ja na znak gest solidarności do końca festiwalu będę nosił to coś na sobie i też będę miał stygmat i też będę musiał odpowiadać na pytania, a co pan tutaj ma? A ja wtedy mówię, nie gadajmy o tym, wolałbym o tym nie gadać. I myślą, że wypiłem morze wódki i się wywaliłem na schodach. Nie, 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 nie wypijam morza.
Słuchajcie, na widowni siedzi kobieta, której chciałbym zadać jedno pytanie. Boję się, że się poryczę, ale trudno. Karolina Wróbel. Chciałem spytać, czy podoba ci się pierścionek przypadkiem. To my już swoje i spadamy. Kacper Ruciński! Kacper Ruciński, jego show! Idziemy tam.
Ha, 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 ha. Koniec kabaret.